Będę stąd mówił, nie będzie mnie widać, ale będzie mnie słychać. Słuchajcie, chodzi nam o to, miał być pierwsze ciekawe polskie legendy będą o, już wam mówię.
Raz, raz, raz. Jest. Raz, raz. Ja wcale nie miałam śpiewać, Piotruś. I myślałam, jaki ja mam talent.
Pokiełbasiłem coś jako organizator.
A w ogóle to nie wiem, czy ja mam jakiś talent, ale myślę, wzięłam tą książkę Klechdy domowe, które czytałam swoim wnukom, gdy byli tacy. Dzisiaj są już tacy, ale myślę, że dla seniorów jest to akurat też w porządku. Przeczytam dwie legendy. Może je znamy, a może nie znamy. Bolesław Wstydliwy był synem Leszka Białego z ostatniej linii Piastów. Rządził w XIII wieku. Wstydliwy, dlaczego powiem na koniec. Został panującym w szóstym roku swojego życia, a panowie rządzili za niego. Wyrósł z niego człowiek cichy, spokojny, obyczajny, ale prawie na zakonnika, a nie na wojownika i księcia. Za żonę wybrali mu Kingę, córkę króla węgierskiego, także panienkę cichą, spokojną, pobożną. Więc pojechali posłowie polscy na Węgry prosić króla ojca o oną dzieweczkę, wioząc mu pierścień zaręczynowy. Król węgierski przyjął ich bardzo dobrze, bo Polaków szanował jako naród mężny. Otóż chciał pokazać przed naszymi posłami, jako jest bogaty. Kazał ze skarbca znosić dużo złota, srebra, sypać na wiano królowej. Kinga zaś mówi do ojca: ojcze mój, na co dajesz Polakom złoto, srebro? Mają go oni za dosyć, a gdy zabraknie, to sobie poszukają z orężem na wojnie. Dajże im to, czego nie mają, żeby sobie zapamiętali szczodrość króla węgierskiego. Cóż im mam dać, pyta król zdziwiony. Soli, ojcze mój, bo w ich kraju nie ma ani baryłeczki i tutaj przyjeżdżają kupować.
Podaruj im jedną górę solną, a ja ją zabiorę z sobą na wiano do Polski. Roześmiał się król na tę mowę dzieweczki i powiada: weź sobie, którą chcesz. Wtedy królowa poszła ku kopalniom i zdjąwszy pierścień zaręczynowy, rzuciła go w głęboką otchłań, gdzie sól dobywano. Panowie polscy przywieźli swojemu księciu oblubienicę. Wtedy miała 12 lat, bo zaręczona była, miała 5 lat. A gdy się odbyło wesele na krakowskim zamku, Kinga rzecze do swojego męża: kochany mężu, jedźmy szukać pierścienia, któryś mi przywiózł do Węgier. Jechali oboje do miasteczka Wieliczki i tam wśród rynku Kinga kazała bić głęboką studnię. Długo kopali górnicy, aż nareszcie natrafili na opokę i rzekną do królowej: otóż już dalej kopieć nie można, bo szczery kamień. A Kinga rzeczy: odbijcie kawał tego kamienia, niechaj go oglądam. Więc odbili i wyciągnęli, a jeden z nich, przyjrzawszy się po dniu, zawołał: o królowo, toć nie kamień, ale szczera sól. Rozbij tę bryłkę, rozkazała królowa. Więc rozbili i z onej bryły ze środka wypadł błyszczący pierścionek królowej, który wrzuciła w kopalnię węgierską. Otóż to takie było wiano świętej Kingi, która do dziś dnia wzbogaca Polskę. No wiemy, święta Kinga jest patronką kopalni soli w Wieliczce. Czy Piotruś pokazał? Nie ma Piotrusia?
Pokazał, tak.
Tak.
Pokazał.
Druga legenda to jest legenda o Krakowie. Wybrałam ją, dlatego że jedzie wycieczka do Krakowa, to może coś z tego też zobaczą. Budowę rozpoczęto Kościoła Mariackiego, chodzi o Kościół Mariacki, rozpoczęto w 1343 roku. Trwała bardzo długo, etapami. Wiemy, słynie z ołtarza rzeźbionego w drewnie, wykonanego przez Wita Stwosza.
Z dumą patrzyli krakowianie, jak w rynku rosła wspaniała świątynia, którą poświęcili czci Najświętszej Maryi Panny. Działo to się za czasów Bolesława Wstydliwego, gdy owo Odrowąż był biskupem krakowskim. Wznosiły się w górę potężne mury, zamykały łukami wysokie, a smukłe okna. Zawisło na wysokości śmiałe sklepienie wsparte na sześciu kolumnach, a ciężkie mury wieży dźwigały się i dźwigały codziennie wyżej i budziły nadzieję, że wierzchołkami chyba obłoków dosięgną. Bogaci mieszczanie chcieli mieć świątynię, jakiej jeszcze żadne miasto nie wzniosło dotąd, więc nie żałowali pieniędzy i starań, a wystawienie dwóch wież przy kościele, które miały być chlubą miasta, oddali dwom sławnym budowniczym, braciom rodzonym. Jest. Wystawili oni już nie jeden kościół, nie jeden zamek książęcy w dalekim świecie, ale tu dopiero w Krakowie mieli pokazać, co umieją w swojej sztuce. Tutaj mieli się okryć sławą nieśmiertelną. To też jeden drugiego chciał prześcignąć w robocie. Jeden od drugiego chciał postawić wieżę wyższą, cudowniejszą. Krakowianie cieszyli się tym współzawodnictwem braci budowniczych, wszak kościół stanie w mieście Krakowie, wszak to dla nich, dla ich dzieci, wnuków i prawnuków buduje się świątynia olbrzymia, wspaniała nad podziw. Brat starszy budował wieżę południową. Założył fundamenta szerokie, mocne, więc cieszył się, że wystawi wieżę wyższą, aniżeli brat jego młodszy i większą od niego okryje się chwałą. Spostrzegł brat młodszy, co się stało, ale już za późno. Mury wieży dźwigały się wysoko i rosły wciąż, rosły szybko ku górze. Niepokój ogarnął go z początku, później złość na siebie, na robotników, potem rozpacz za utraconą sławą, wreszcie nienawiść do brata starszego za to, że ten będzie mógł wspanialszą wieżę postawić, że okaże się zdolniejszym budowniczym przed światem. Widzieli podmajstrzy, widzieli robotnicy, że budowniczy młodszy martwi się czymś, ale nie wiedzieli, co mu dolega, bo wstydził się przyznać do tego. Zaciskał tylko usta, mizerniał, bladł, zżółkł, nareszcie oczy przed tym wesołe, bystre, przed siebie śmiało patrzące spuszczał w dół, nikomu w oczy nie spostrzegł. W duszy knuł coś niedobrego.
A wieże rosły i rosły, bo robota wrzała na budowie. A serca mieszczan radowały się, że piękna świątynia już na ukończeniu. Aż tu jednego dnia rozeszła się wieść po mieście, starszy budowniczy zniknął. Już od kilku dni nie pokazywał się na budowie, w domu go nie ma, szukano go i wypytywano o niego u tych wszystkich, z którymi miał liczne budowlane sprawy, ale nikt nie umiał powiedzieć, co się stało ze starszym budowniczym. Jedni mówili, że poszedł do wapienników dopilnować przysposobienia wapna. Inni opowiadali, że musiał iść do cegielni, aby przyspieszyć wypalanie cegły. Inni wreszcie widzieli go, gdy jechał do lasów wybierać belki do budowy. Czekano na próżno. Budowniczy starszy nie wracał. Stanęła robota na wieży południowej. Mieszczanie zaniepokoili się poważnie. Któż ukończy budowę zaczętą? Młodszy budowniczy pracuje koło wieży północnej. Równie zdolnego budowniczego jak zaginiony nie było. Nawet planów dalszej budowy nie można było odszukać. W tym strapieniu przyszedł mieszczanom z pomocą brat młodszy. Poradził, aby budowę południowej wieży już ukończyć. Wskazał, co jeszcze należy zrobić, zakreślił plan wykończenia, a sam prowadził dalej swoją budowę. Wieżę południową nakryto wnet dachem, a północna dźwigała się w górę, smukła, kształtna, piękna jak młoda dziewoja. Nakryto ją wysokim dachem z wieńcem wieżyczek nad czołem, ozdobiono złocistą koroną, aby już z dala można było poznać, że kościół ten poświęcony